Poranek był chłodny, mimo że lato dopiero co się zaczęło. Nad doliną Wisły unosiła się mgła, która otulała brzegi niczym zasłona milczenia. Trawy połyskiwały od rosy, a ptaki śpiewały jakby szeptem. Gdzieś w oddali pasły się konie, wolne, dzikie, nieoswojone, zwłaszcza jeden, bury ogier z białą łatą na pysku, który trzymał się z dala od stada. Miejscowi nazywali go Taran, bo kiedy galopował, ziemia drżała. Na skraju urwiska, nad rzeką stał mężczyzna w eleganckim płaszczu, który zupełnie nie pasował do wiejskiego pejzażu. Aleksander Łaska, sześćdziesięciolatek o lodowatym spojrzeniu i twarzy bez wyrazu, był jednym z najbogatszych ludzi w regionie. Właściciel ziem, hal produkcyjnych, sieci hoteli nad jeziorami, ale żaden z jego sukcesów nie miał znaczenia tej jednej nocy, która odmieniła jego rodzinę na zawsze. Obok niego siedziała na wózku Julka, jego 17-letnia córka. Od wypadku samochodowego 2 lata temu nie mówiła. Czasem poruszała głową lekko, inaczej, była nieruchoma, jakby odcięta od świata. Tylko jej oczy pozostawały żywe, ciemne, czujne, jakby znały prawdę, której nie mógł znieść. Aleksander rozglądał się nerwowo. Żadnych śladów ludzi. Ścieżka była dzika, zarośnięta, nieuczęszczana. Wisła, spieniona i wezbrana, po ostatnich deszczach szumiała poniżej jak wezwanie. Złapał uchwyt wózka, zadrżał, odetchnął głęboko. Z jego ust wydobył się ledwie słyszalny szept. Przebacz mi. W tym samym momencie koń Taran oderwał się od stada i stanął jak wryty na wzgórzu. Jego nozdrza drżały, a uszy były wyczulone. Coś go zaniepokoiło. Zapach, dźwięk, instynkt. Spojrzał w dół, w stronę rzeki i zobaczył ją, dziewczynę na wózku i mężczyznę przy niej. Julka poruszyła dłonią. To był ledwie ruch, jakby odruch, ale Taran ruszył z impetem w dół, przez łąkę, przez krzewy. Aleksander zrobił pierwszy krok. Pchnął wózek z lekkością, jakby się bał. Wózek zaczął się staczać. Nagle z lasu wyszedł Bartosz Stolarz, pasterz z pobliskiego wzgórza. Pchał przed sobą wózek z sianem dla swoich owiec. Zatrzymał się. Jego twarz zmieniła się, gdy zrozumiał, co widzi. Krzyknął: Hej, co pan robi? Ale już było za późno. Wózek z Julką sunął w dół ku skarpie, koła podskakiwały na kamieniach. Aleksander odwrócił się i zaczął uciekać w przeciwnym kierunku.
Taran zaryczał jak dzikie zwierzę i skoczył. W jego ruchu była siła, była furia i coś jeszcze. Więź. W tej samej chwili Bartosz rzucił się w biegu, ale był zbyt daleko. Wózek dotarł do krawędzi. Jedno koło zawisło w powietrzu. Koń był pierwszy. Zarył kopytami w ziemię, zablokował się na skraju przepaści i zahaczył pyskiem o rączkę wózka, napinając wszystkie mięśnie. Ziemia osuwała się pod nim. Bartosz dobiegł i rzucił się na pomoc. Wspólnie człowiek i zwierzę zatrzymali ciężar na skraju upadku. Julka patrzyła na Tarana. Jej oczy, po raz pierwszy od 2 lat, wypełniły się łzami. Nad doliną zapadła cisza, ale nie była to już cisza obojętności. To była cisza, która poprzedza burzę. Słońce wspięło się wyżej, rozwiewając mgłę nad rzeką. Wózek stał teraz na stabilnym gruncie, nieco wykrzywiony, błotem oklejony, a Julka wciąż w nim siedziała. Taran stał obok, nerwowo przestępując z nogi na nogę. Jego sierść była spocona, oczy pełne niepokoju. Coś w nim czuło, że to nie koniec. Bartosz ciężko oddychał, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co się właśnie wydarzyło. Przykucnął przy dziewczynie i spojrzał jej w oczy. Zadrżał. One nie były już martwe. Były pełne życia i strachu. Wszystko w porządku, dziecko? Spytał, chociaż nie spodziewał się odpowiedzi. Julka powoli, bardzo powoli uniosła powieki i skinęła głową. To był cud. Ale cud, który musiał mieć sprawcę i odpowiedzialność. Tymczasem Aleksander Łaska jechał już swoją czarną limuzyną przez lasową drogę. Kierownicę ściskał tak mocno, że knykcie zbielały. W lusterku co chwilę spoglądał za siebie, jakby coś, ktoś miał się pojawić. Gdy zatrzymał się przed bramą swojej rezydencji ogrodzonej wysokim murem, na jego twarzy nie było widać triumfu. Była tylko panika. Nie wiedział, czy ktoś widział, czy ktoś zrozumiał, czy zdążył zniknąć wystarczająco. Szybko wysiadł, trzasnął drzwiami, wszedł do domu. W przedpokoju powitała go cisza. Tylko Marta, jego żona, rzuciła krótkie: „Gdzie Julka?” Aleksander zawahał się tylko ułamki sekundy. Została z opiekunką, miała ochotę na spacer. Jego głos był suchy, mechaniczny. Marta Zmarszczyła brwi. Czuła, że coś jest nie tak. W dolinie Bartosz zawiadomił straż pożarną i pogotowie. Po chwili zjawiła się policja. Całą akcję ratunkową obserwował z oddali młody wędrowiec z aparatem, Tomek Dragan, amator przyrody, który właśnie dokumentował dzikie konie i przypadkiem uchwycił dramatyczne wydarzenia na wideo. Chciał tylko nagrać zachód słońca, a teraz miał w rękach coś, co mogło zmienić życie ludzi. Tomek nie wiedział, co z tym zrobić. Nagrał moment, w którym koń zatrzymuje wózek na krawędzi urwiska. Nie widać twarzy mężczyzny, który pchnął wózek, ale sylwetka, chód, płaszcz, wszystko to wyglądało znajomo. Młody chłopak znał nazwisko Łaska. Wszyscy w okolicy je znali. Hotele, ziemia, wpływy, strach. Bartosz tymczasem, wciągając Taranowi uzdę zrobioną z własnego paska, pomógł ratownikom przetransportować Julkę do ambulansu. Jej obecność niepokoiła wszystkich, jakby przeszła przez coś, o czym nie chciała mówić. Ale zanim ambulans odjechał, Bartosz pochylił się do ucha dziewczyny i szepnął: Wiem, kim on jest i wiem, że cię nie obronił wcześniej. Ale teraz nie jesteś sama. W mediach społecznościowych zaczęły krążyć plotki. Tomek po wewnętrznej walce wrzucił nagranie z opisem. Koń ratuje dziewczynę na wózku inwalidzkim tuż nad Wisłą. Kim jest mężczyzna, który ją zostawił na krawędzi? Film miał 300 odsłon w godzinę. Potem 1000, potem 100 tysięcy. W komentarzach gniew, łzy, niedowierzanie. Ktoś rozpoznał teren, ktoś inny sylwetkę, ktoś podał nazwisko. I choć Aleksander jeszcze tego nie wiedział, nie był już bezpieczny za swoimi murami. W nocy Marta wstała z 30 łóżka, nie mogła spać. Wzięła tablet i wpisała w wyszukiwarkę słowa kluczowe, które mignęły jej na ekranie wcześniej tego dnia. Koń, wózek inwalidzki, Wisła. Kliknęła w film. Zatrzymała obraz na sekundzie 17. Otworzyła usta. Przymknęła je i zrozumiała. Zobaczyła własnego męża. Nie jako człowieka sukcesu, ale jako potwora. Wiatr przetaczał się przez dolinę Wisły jak szept dawnych duchów. Taran stał przy ogrodzeniu prowizorycznego boksu w gospodarstwie Bartosza, niespokojny. Od chwili, gdy uratował Julkę, jego zachowanie się zmieniło. Był czujny, jakby czekał, aż coś się wydarzy. Bartosz zauważył to jako pierwszy. Ten koń wiedział więcej niż powinien. W tym czasie Julka przebywała w małym szpitalu powiatowym. Odmawiała jedzenia. Nie spała. Lekarze uznali to za zwykłą reakcję pourazową, ale jedna z pielęgniarek, starsza kobieta o ciepłym głosie i oczach pełnych troski, wiedziała, że chodzi o coś więcej.
Dziecko, ty nie jesteś tylko ofiarą, ty jesteś kluczem, powiedziała cicho, głaszcząc Julkę po dłoni. Jeśli nie powiesz, kto to zrobił, nikt nie zostanie ukarany. Julka spojrzała w okno. Powoli, z ogromnym wysiłkiem, zaczęła poruszać palcami na kolanach. Rysowała coś niewidzialnego, literę za literą T, A, T, A. Pielęgniarka zbledła. W tym samym czasie Aleksander siedział przy kominku w swojej rezydencji. Marta nie odzywała się od 2 dni. Unikała go, omijała spojrzeniem. Wieczorem postawiła przed nim laptopa. Na ekranie zamrożony kadr z filmu. On pchający wózek. To ty? Zapytała spokojnie, ale głos miała szorstki jak drut kolczasty. Nie odpowiedział. Westchnął. Nie rozumiesz. Zaczął, ale ona podniosła dłoń. Co mam rozumieć, że próbowałeś zabić własną córkę, bo nie pasowała do twojego idealnego świata? Aleksander opuścił głowę. Po raz pierwszy w życiu wyglądał na złamanego. Przez długą chwilę milczeli, aż w końcu wyszeptał: Ona nie powinna się była urodzić. To przypomnienie. Marta spojrzała na niego jak na obcego. Czego? Aleksander wstał, podszedł do barku i nalał sobie whisky. Drżącą dłonią, że nie zawsze byłem tym, kim chciałem być, że przed laty zrobiłem coś, co zniszczyło czyjeś życie. I wtedy powiedział wszystko. Rok 1991. Młody Aleksander, wtedy jeszcze student prawa, spędzał wakacje na wsi, gdzie jego ojciec miał znajomości w lokalnej partii. Tam poznał dziewczynę, wiejską, prostą, ale o oczach jak jeziora. Zbliżyli się do siebie. Ale gdy zaszła w ciążę, Aleksander zaprzeczył wszystkiemu. Kazał ją uciszyć, wysłać do rodziny. Dziewczyna zniknęła. Dziecko miało nie przetrwać porodu, ale dziecko przeżyło. Dziewczynka. Nazywała się Julka. Aleksander dowiedział się o niej dopiero dekadę później. Przez list, który matka dziecka napisała umierając. Wyrzuty sumienia zmusiły go do przygarnięcia córki, ale nigdy jej nie pokochał. Wychowywał ją z obowiązku. Każde spojrzenie na nią przypominało mu o jego winie, a potem był wypadek. Samochód, mokra droga, Julka na tylnym siedzeniu. On za kierownicą pijany. Ona straciła władzę w nogach. I głos. I wiesz co?
Powiedział do Marty. Od tamtej chwili czułem, że moje życie to tylko gra w kłamstwo. Aż w końcu chciałem wymazać ją. Tak jak kiedyś wymazałem jej matkę. Marta, milcząc, sięgnęła po telefon. Co robisz? Spytał. Dzwonię na policję. Nie mogę dłużej żyć z człowiekiem, który niszczy wszystko, czego nie może kontrolować. Wieczorem Taran znów się zerwał. Rżał tak głośno, że Bartosz wybiegł z domu. Coś było nie tak. Koń krążył niespokojnie po zagrodzie. I wtedy pojawił się radiowóz. Policja zatrzymała się przed domem Łaski. Aleksander próbował uciekać, ale czekał już na niego tłum dziennikarzy, sąsiadów, ludzi z miasteczka. Wszyscy wiedzieli. Film obiegł kraj. Zeznania Marty tylko wszystko potwierdziły. Pojawiła się też pielęgniarka i Tomek. Wszyscy układali puzzle przeszłości. Julka leżała w szpitalnym łóżku i patrzyła na ekran telewizora. Widziała, jak jej ojca prowadzą w kajdankach, bez słowa. Ale w jej oczach nie było już bólu, była ulga, a potem, jakby to była ostatnia blokada, Julka poruszyła ustami, ledwie słyszalnie. Dziękuję, Taranie. Zbliżał się świt, ale ten nowy dzień miał przynieść coś więcej niż światło. Miał przynieść odrodzenie. Nie. 3 miesiące później dolina nad Wisłą wyglądała inaczej. Jesień wpełzła między drzewa, zamieniając zieleń w złoto, a powietrze stało się czystsze, jakby po burzy. W miejscu, gdzie wózek Julki niemal runął w rzekę, ustawiono prostą drewnianą tabliczkę z wygrawerowanymi słowami: Nie odwracaj wzroku, czasem to zwierzę widzi więcej niż człowiek. Pod spodem znajdowała się rzeźba konia. Rzeźba Tarana. Julka opuściła szpital na początku października. Choć nadal poruszała się na wózku, rehabilitacja przyniosła zaskakujące efekty. Odzyskała częściową władzę w rękach, a co ważniejsze, odzyskała głos. Nie od razu. Najpierw były pojedyncze słowa, potem krótkie zdania. Gdy po raz pierwszy powiedziała mamo przez telefon do Marty, kobieta się rozpłakała. Ale to nie koniec cudów. Julka zamieszkała tymczasowo u Bartosza, który przekształcił swoją starą stodołę w mały azyl dla zwierząt i dzieci z niepełnosprawnościami. Taran stał się nie tylko symbolem, był terapeutą. Dzieci przyjeżdżały z miasta, by z nim obcować. Jego spokój udzielał się każdemu, kto położył dłoń na jego grzbiecie. Julka, ku zaskoczeniu wszystkich, zaczęła nagrywać filmy. Opowiadała w nich, cicho, ale wyraźnie, o tym, co przeżyła, nie z nienawiścią, z odwagą. Jej historia stała się wiralem, zgłaszali się dziennikarze, zaproszenia do programów, fundacje, ale Julka zawsze mówiła jedno: To nie ja jestem bohaterką, to koń i człowiek, który zrozumiał, że warto stanąć po stronie słabszych. Aleksander Łaska usłyszał wyrok: 12 lat pozbawienia wolności za próbę zabójstwa, znęcanie się i ukrywanie sprawy sprzed lat. Proces był publiczny, transmitowany. Nie próbował się bronić. Milczał, jakby wreszcie zrozumiał, że jego słowa nic już nie znaczą. Jedyną osobą, która odwiedziła go raz w areszcie, była Marta. Przywiozła mu zdjęcie Julki z taranem. To ona jest twoim wyrokiem, powiedziała, ale i twoją szansą na odkupienie. Pewnego dnia Julka poprosiła Bartosza, by zawiózł ją wózkiem nad rzekę, na to samo miejsce. Powietrze było chłodne, ale słońce przebijało się przez chmury, jak nadzieja przez żal. Zatrzymali się na krawędzi. Taran szedł obok, spokojny. Julka spojrzała w dół, zadrżała, nie z lęku, z emocji. Tu, zaczęła cicho. Wszystko się skończyło i wszystko się zaczęło. Bartosz przytaknął. Po chwili wyjął z kieszeni mały medalion. Znalazłem to w twoim wózku tamtego dnia. Twój? Julka wzięła go do ręki. Rozpoznała. Medalion należał do jej matki. Nosiła go od dziecka, nie znając znaczenia. Otworzyła. W środku zdjęcie młodej kobiety o tych samych oczach, co ona. Uśmiechnęła się. Po raz pierwszy naprawdę szczerze. Teraz już wiem, kim jestem. Kilka tygodni później w Warszawie odbyła się gala Fundacji Siła Ciszy, zainicjowanej przez Martę i Julkę. Celem było wsparcie osób z niepełnosprawnościami oraz działania przeciw przemocy domowej. Głównym punktem programu był materiał wideo. Julka, siedząc na tle jesiennej doliny, patrzyła w kamerę i mówiła: przez lata milczałam, bo milczenie było moją tarczą, ale dziś już wiem. Głos wraca, kiedy wiesz, że ktoś cię słucha. Nawet jeśli tym kimś jest koń. Owacja była długa. Ale najgłośniejszy dźwięk tego wieczoru nie był wcale klaskaniem. To było ryżenie Tarana transmitowane z doliny nad Wisłą na żywo, jak echo opowieści, która zmieniła serca tysięcy ludzi. Julka wracała tam często. Siadała pod drzewem, gdzie wisiała tabliczka z napisem. Raz spotkała dziewczynkę na wózku, która podeszła do niej nieśmiało i zapytała: to prawda, że koń cię uratował? Julka spojrzała na tarana, który pasł się obok. Tak, odpowiedziała, ale najpierw pomógł mi uwierzyć w siebie.